Szczęść Boże, kochani, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę z czymś, o czym my często zapominamy. Słuchajcie, może ja na początek się przedstawię. Słuchajcie, jestem Najka, witam Was serdecznie, szczęść Boże. Dobra, wracałem do kochani. Słuchajcie, żyjemy w takim czasie, że wszędzie wszystkiego jest pełno. Chodzi mi o to, że jesteśmy wiecznie zasypywani nowinkami o świecie, tym, co się wydarzyło gdzieś, nie wiem, jakimiś relacjami influencerów, jakimiś ślubami, ciążami, nie wiem, jakimiś śmierciami, wojnami, no tragicznymi sytuacjami. Ciągle jesteśmy bombardowani taką dawką wielkich informacji z tego świata. I tutaj jest jeden z tym związany problem, że to wszystko, co nas otacza, może czasami spowodować, że zapomnimy o Bogu. Bo kochani, ja Wam powiem jedno. Ja odkąd zaczęłam pielęgnować swoją relację z Bogiem, zaczęłam żyć z większym spokojem. Zaczęłam patrzeć na to w pewien sposób, bo wiadomo, że Bogiem nie jestem, ale w pewien sposób zaczęłam modlić się właśnie o dary Ducha Świętego, o to, żeby Duch Święty wskazał mi drogę do właściwej relacji, do właściwych ludzi, żebym wskazał mi drogę, żebym znalazła tych ludzi, do właściwych, nie wiem, influencerów, których mogę oglądać, którzy nie są zagrożeniem duchowym dla mnie, do właściwych właśnie takich cudownych, powiem tak, cudownych fragmentów Boga. Chodzi mi o to, że gdy pogłębiłam swoją relację z Bogiem, nagle wszystkie problemy świata, czy to moje z życia prywatnego, przestały mieć znaczenie. Bo tak naprawdę każdy z nas potrzebuje relacji z Bogiem. Jeśli człowiek w swoim życiu na pierwszym miejscu nie będzie miał Boga, to znajdzie sobie innego Boga, takiego Bożka, który przysłoni mu cały obraz tej miłości Bożej, tego, że trzeba trzymać się z Bogiem. Bo słuchajcie, my w mediach jesteśmy często bombardowani czymkolwiek, jakkolwiek, gdziekolwiek. Często coś nowego się dzieje i tak dalej. I słuchajcie, ja się nie dziwię, ludzie z tego zarabiają pieniądze i tak dalej, ludzie muszą wstawiać nowe filmy, żeby z tego żyć i tak dalej, ale kochani, w momencie, kiedy my, jego widzowie danej osoby, myślimy tylko o tej osobie, o co osoba robi, albo co nowego będzie w grze, w nowym sezonie naszego serialu, zatracamy to, co jest najważniejsze, czyli to, że mamy mieć Boga na pierwszym miejscu. Pamiętajmy, kochani, te słowa właśnie księdza Pawlukiewicza. Jeśli człowiek przestaje wierzyć w Boga, to zaczyna wierzyć w byle co. Człowiek zaczyna wierzyć w jakieś kamienie, człowiek zaczyna wierzyć w jakieś taroty, człowiek zaczyna wierzyć w jakiś okultyzm, człowiek zaczyna wierzyć w tę domniemaną przyjemność właśnie poprzez seks, poprzez masturbację, poprzez pornografię. Człowiek, jeśli zatraci w swoim życiu właśnie Boga, będzie się gubił. Ja Wam powiem, tutaj chodzi o to, żeby czasami znaleźć w życiu taki moment, że usiądziemy, będziemy sami ze sobą, załóżmy na jakiejś łące, weźmiemy sobie jakiś prowiant, jakieś picie, właśnie jakąś książkę, albo właśnie tutaj stricte coś związanego z Bogiem, czyli właśnie Pismo Święte, bo do tego dążę, żeby znaleźć coś, w czym odnajdujesz Boga, ale takiego prawdziwego Boga, nie jakiegoś bożka, nie o to chodzi.
I czasami trzeba usiąść i trzeba spędzić czas z Bogiem, bo Bóg chce do nas mówić, ale Bóg nie mówi do nas w hałasie. Bóg nie mówi do nas w centrum miasta, gdzie dookoła jest pełno samochodów, ktoś do ciebie mówi, nie wiem, na jakimś marszu czy coś. Bóg nie mówi do ciebie, nie wiem, na jakimś koncercie i w ogóle. Bóg nie mówi do ciebie poprzez, nie wiem, jakiś, nie wiem, co by tu powiedzieć. No chodzi o media, że jest głośno i gwarno i nie umiesz się skupić. Bóg przychodzi do ciebie w momencie, kiedy ty jesteś sam, kiedy wychodzisz na łąkę, kiedy wychodzisz do lasu, kiedy wychodzisz nawet na mszę, czy kiedy właśnie wychodzisz właśnie przez Najświętszy Sakrament i tam się modlisz i tam swoje życie zawierzasz Bogu. Bóg wtedy do ciebie przychodzi, Bóg wtedy może do ciebie przemawiać. Tylko że tutaj jest jeszcze jedna kwestia. Jeśli chcesz, żeby do ciebie Bóg przemówił, to najpierw oczyść swoje serce. Bo to jest to, co księża, zakonnice, czy to influencerzy tacy religijni nie mówią o tym. To jest coś, co jeszcze raz powtórzę. Najpierw trzeba oczyścić swoje serce. Jeśli masz w życiu coś, co cię zniewala, jesteś od czegoś uzależniony i teraz przytoczę tutaj kilka właśnie takich możliwości bycia uzależnionym przez co, słuchajcie, na pewno to będzie masturbacja, to będzie na pewno pornografia, to będzie jakiś okultyzm, to będzie jakiś hazard. Słuchajcie, można być uzależnionym również od bardzo złej relacji, od relacji z kimś, kto cię oddala od Boga. To od tego też, od tego drugiej osoby można być też uzależnionym. Można być, kochani, uzależnionym, wiadomo, od jakichś gier, właśnie od mediów, od TikToka, od wszystkiego, kochani, co oddala cię od Boga. Jeśli myślisz, że nie jesteś od czegoś uzależniony, to spójrz na swoje życie i zauważ, na co w swoim życiu poświęcasz najwięcej uwagi. Bo ja wam powiem, ja z tym kiedyś też miałam problem i kiedyś bardzo dużo używałam telefonu. Ja na przykład teraz, jak działam w mediach, ja tak mało używam telefonu, że ja telefon zostawiam w domu i ja idę na spacer. I ja nie wiem, co się dzieje w mediach. Ja nawet jestem teraz w stanie powiedzieć, że ja trzymam się od wszystkiego z daleka, co dzieje się właśnie w mediach, bo ja wiem, jak wiele to zagrożeń nosi dla mojego takiego spokoju. I teraz wracamy do naszego punktu, o którym mówiliśmy, do naszej genezy, czyli do tego, że trzeba mieć czyste serce. Słuchajcie, żeby mieć czyste serce, trzeba pójść do spowiedzi, ale najpierw przed spowiedzią zrobić taki prawdziwy rachunek sumienia. Trzeba jakby wyzbyć się wszystkiego, co w naszym życiu oddala nas od Boga, co nas zniewala, co właśnie od czego jesteśmy uzależnieni i co powoduje w naszym życiu grzech. I kochani, no przykro mi to powiedzieć, ale czasami trzeba odciąć się od pewnych osób, bo pewne osoby poprzez swoje czyny, poprzez swoje gadanie, poprzez jakieś imprezy, alkohol i tak dalej, mogą nas oddalać od Boga. Zauważ na to, z kim rozmawiasz i jak ta osoba mówi o Bogu. Jeśli ktoś obraża Boga, jeśli ktoś tobie mówi, że ty jesteś taki, siaki, owaki, że jesteś jakiś nudny, bo wierzysz w Boga, ja bym się od tej osoby odsunęła. Chyba że jesteś bardzo asertywny i umiesz tej osobie odpowiedzieć tak, że ona zrozumie swój błąd i po pewnym czasie Nie będzie cię obrażać i będzie cię szanować. Bo jeśli ktoś ciebie nie szanuje, nie szanuje twojej wiary, ja bym się od takiej osoby odsunęła. Ja kiedyś miałam takich znajomych i wiem, jak ci ludzie odsuwali mnie od Boga i oni robili wszystko, żebym ja przestała być nudna. Tylko że oni nie zdają sobie sprawy z tego, że katolik też się może dobrze pobawić, katolik też się może pośmiać, też czasami zrobi jakiś grzech, a nie, że jesteśmy wiecznie idealnymi ludźmi. Tu chodzi o to, żeby na co dzień po prostu żyć z Bogiem. Czyli jeśli ja wychodzę z kościoła, to dalej jestem osobą wierzącą, praktykującą. Czyli nie, że tylko a mówię, a wierzę w Boga, tylko przestrzegam wciąż tych przykazań. Wciąż mam w sercu tę naukę Boga i nie chcę popełnić właśnie jakichkolwiek grzechów. Bo jest wiele ludzi, którzy idą do kościoła i tak naprawdę wychodzą i nagle zaczynają plotkować, obrażać, współżyć i, nie wiem, i dawać zły przykład innym. Kochani, tu chodzi o to, żeby zacząć od czystości swojego serca. I pamiętaj, że czasami musisz znaleźć czas tylko dla siebie i dla Boga. Nieważne, czy jedziesz samochodem, nieważne, co robisz, możesz się modlić. Ja wiem, że czasami niektórzy z nas nie mają czasu, ale to uwierzcie mi, ja czasami jadę pociągiem i się modlę. Jadę samochodem i odmawiam nowennę pompejańską, bo teraz odmawiam nowennę pompejańską. W ogóle nowenna pompejańska bardzo zbliża mnie do Boga, więc ja się bardzo cieszę. Cieszę się, że byli widzowie, którzy mnie do tego zmotywowali, jak i również właśnie osoby z mojego życia prywatnego. I kochani, jeszcze raz wam powtórzę, czasami trzeba się wyciszyć, żeby odnaleźć Boga, żeby odnaleźć siebie, żeby wreszcie znaleźć odpowiedź na pytania, które nurtują nas w naszym sercu. Czasami trzeba przysiąść i poczekać, aż Bóg zacznie do nas mówić, bo Bóg do nas nie będzie mówić w fanasie. I teraz ostatni taki cytat właśnie od świętego Ambrożego. Szatan lubi hałas, Bóg kocha ciszę. Także pamiętaj, czym częściej się otaczasz i jacy ludzie cię otaczają. Zbliż się do Boga, a na pewno w życiu nie zaginiesz. W życiu mimo wszystko na pierwszym miejscu, gdy będziesz miał Boga, wszystkie twoje problemy, twoje sprawy związane z pracą, ze szkołą, z dziećmi, z mężem czy czymkolwiek ułożą się. Tylko trzeba swoje życie zawierzyć Bogu. A w ogóle też jest taka jedna ostatnia wzmianka. Słuchajcie, warto też mieć partnera, z którym możecie rozmawiać o Bogu, któremu możecie powiedzieć wszystko, co myślicie, co czujecie, co was frustruje, co was cieszy w życiu, jak i również właśnie z obecności Boga, że możecie z nim pójść na mszę, poczytać Pismo Święte. To pogłębia relacje. No, dobra, kochani, taka mini dawka lekcji o Bogu. Trzymajcie się, kochani, wszystkiego dobrego, fajnie, że jesteście.